Donald Trump zapowiedział, że nowy szef Fedu zostanie ogłoszony już na początku 2026 roku. No a rynki już zareagowały na to błyskawicznie, bo doskonale wiedzą, że to nie będzie tylko zmiana stylu. To może być zmiana zasad całej gry. I to nie będzie historia o Jerome Powellu, to nawet nie będzie historia o Kevinie Hassecie, bo to jest nowe nazwisko, które powinniście już zapamiętywać. To jest historia o tym, co stanie się z rynkami, jeśli Rezerwa Federalna przestanie być tym, czym była przez ostatnie dekady. Stopy procentowe, jasne, będą istotne, ale prawdziwe pytanie brzmi, czy Fed pozostanie niezależną instytucją, czy stanie się przedłużeniem woli politycznej, bo jeśli ta druga opcja zacznie przeważać, przynajmniej w narracji, to inwestorzy zaczną kwestionować nie tylko decyzje, ale zaczną kwestionować częściowo system, na którym wszystko się opiera. I w tym materiale chcę wam pokazać, co naprawdę oznacza potencjalna nominacja Kevina Hassetta, dlaczego sytuacja wokół Powella jest dużo bardziej złożona niż się wydaje i co to wszystko może znaczyć, czy to dla dolara, czy dla obligacji, czy dla rynku akcji, bo rynki potrafią żyć z wysokimi stopami procentowymi, potrafią też żyć z niskimi, ale na pewno nie potrafią żyć z chaosem. Zapraszam. Zgarnij nawet 20 darmowych akcji o wartości do $800 każda. Załóż konto Freedom24, brokerze notowanym na amerykańskiej giełdzie NASDAQ i zacznij budować swój portfel od darmowych akcji. A partnerem technologicznym tego kanału jest HPS. Przecież skoro mówimy o Fedzie, to będziemy też mówić częściowo na pewno o drukowaniu <laughs> pieniędzy. Ale na tym na szczęście, albo na w sumie nieszczęście, nie wydrukujecie pieniędzy i dobrze, bo od tego są specjalne instytucje, ale możecie sobie wydrukować wszystko inne. Możecie sobie na przykład wydrukować pieniądze, które są cymcykowymi dolarsami, które leżą tam, ale nie chce mi się już po nie wstawać. Także tutaj ziup, ziup, zrobimy tak, że się drukują. Ziup, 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 ziup. Kupujcie drukarki, link w opisie. Inwestuj lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Dołącz do strefy premium DNA, podobnie jak już ponad 4000 innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem i swoimi oszczędnościami. Dzięki za już 95 prawie tysięcy waszych subskrypcji. To dla nas wiele znaczy. Jeśli jeszcze nie jesteście z nami, to kliknijcie suba teraz i pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać. Szef Fedu nie jest jakimś tam zwykłym urzędnikiem. To jest osoba, która jednym zdaniem potrafi zatrzymać hossę, wywołać krach albo zmienić kierunek globalnych przepływów kapitału. Formalnie przewodniczący Rezerwy Federalnej stoi na czele całego systemu Banku Centralnego USA. To on prowadzi posiedzenia FOMC, czyli komitetu decydującego o stopach procentowych. To on wyznacza ton komunikacji, to on staje się twarzą polityki monetarnej w oczach całego świata. I choć głosowania są kolegialne, a decyzje zapadają w grupie, tak samo zresztą jak w Radzie Polityki Pieniężnej, to rynki zawsze patrzą i tak na jedną osobę, bo szef Fedu ma gigantyczny wpływ na to, jak ta grupa będzie myśleć, jak będzie dyskutować i co ostatecznie głosuje. Ale jest jeszcze coś ważniejszego. Wiarygodność. Szef Fedu to jest instytucja w instytucji. Jeśli rynek wierzy, że trzyma on system monetarny pewną ręką, no to dolar jest silniejszy, obligacje są stabilniejsze, zmienność jest niższa. Jeśli pojawia się choć cień wątpliwości, że decyzje mogą być polityczne, albo mogą być w efekcie chaotyczne, albo mogą być wymuszone, to zaczynają się problemy. Dlatego w kontekście nadchodzącej zmiany nazwisko nowego przewodniczącego nie jest tylko ciekawostką. To jest klucz do tego, jak w kolejnych latach będzie wyglądał koszt kapitału, czyli fundament wycen na całej giełdzie. A to dopiero początek, bo sama funkcja szefa Fedu ma dużo szerszy zasięg niż tylko decyzje o stopach. I żeby to dobrze zrozumieć, trzeba spojrzeć na wszystkie mandaty Fedu. Fed ma bowiem dwa oficjalne zadania i jedno nieoficjalne, ale równie realne. Oficjalnie chodzi o stabilne ceny oraz maksymalne możliwe zatrudnienie. W praktyce oznacza to walkę z inflacją przy jednoczesnym pilnowaniu, żeby gospodarka nie zadławiła się z braku pracy i kapitału. To są dwa cele, które bywają sprzeczne, więc Fed nieustannie balansuje między jedną skrajnością a drugą. Jednego roku troszkę chłodzi gospodarkę, żeby inflacja nie wymknęła się spod kontroli, a innego, żeby trochę podkręcić rynek pracy, żeby bezrobocie nie wywołało recesji, to przekręca kurek w drugą stronę. Oczywiście upraszczam ten proces. Fed musi w każdym razie balansować, bo oba wskaźniki są ze sobą w pewnym konflikcie. Jeśli gospodarka pędzi, zatrudnienie rośnie, to bardzo często ceny też zaczynają rosnąć. Natomiast kiedy Fed za bardzo podnosi stopy procentowe, żeby przyhamować inflację, to często dusi potencjał konsumentów i firm do kupowania na kredyt, co spowalnia z kolei gospodarkę i może prowadzić do zwolnień. No więc w efekcie zadaniem banku centralnego jest utrzymywanie, bo raczej próby takiego złotego środka. Drugie zadanie Fedu to bezpieczeństwo systemu finansowego. Fed pilnuje płynności i nadzoruje banki komercyjne, a w razie kryzysu bankowego staje się pożyczkodawcą ostatniej instancji. To właśnie wtedy jego decyzje potrafią być najodważniejsze, bo chodzi o to, żeby system się nie rozsypał. Jest też nieoficjalny trzeci element – oczekiwania. Rynek traktuje Fed jak instytucję, która ma zapewniać spokój, przewidywalność i jasny kierunek. Każde słowo, każda konferencja, każda minuta posiedzenia jest analizowana niemalże pod mikroskopem. I choć Fed nie trzyma oficjalnego mandatu do trzymania nastrojów w ryzach, to praktycznie nikt nie wyobraża sobie, że może to ignorować. Wyobraźcie sobie sami, że szef Fedu bezpośrednio na konferencji powiedziałby:
No, inflacja wystrzeli w kosmos i ogólnie to czekają nas trudne czasy. Będzie ciężko.
abstrahując już od tego, że taki styl wypowiedzi jest niepoważny, to jeśli media zaczęłyby się o tym rozpisywać, to sama taka wypowiedź z siebie podbiłaby inflację, bo ludzie po prostu by się wystraszyli i zaczęliby kupować wszystko na zapas. W efekcie popyt by wzrósł, podbiłby ceny. Dlatego oczekiwania konsumentów mają z czasem mocniejszy wpływ na gospodarkę niż najtwardsze nawet czasem decyzje polityczne. Nieodpowiedzialne słowa użyte przez kogoś na tak ważnym stanowisku mogą stawać się samospełniającą się przepowiednią, więc w efekcie Fed musi równocześnie dbać i o inflację, i o zatrudnienie, i o stabilność finansową, i o globalną percepcję rynków finansowych, a to wszystko w świecie, w którym każdy tweet polityka potrafi przewrócić rynek do góry nogami. Dlatego osoba stojąca na czele tak ważnej instytucji ma przepotężny wpływ na to, jak funkcjonuje nie tylko system w Stanach, ale cały system globalny. I dlatego tak ważne jest to dla inwestorów. Fed ma kilka narzędzi monetarnych, ale najważniejszym, najbardziej medialnym są stopy procentowe. To dla gospodarki taki tlen dla organizmu. Nie widzicie ich na co dzień, ale kiedy coś pójdzie nie tak, to od razu czujecie ich skutki. To właśnie przez poziom stóp kapitał płynie szybciej albo płynie wolniej.
Ja lubię szybko, a ja lubię wolno. Ja lubię szybko. Cześć kuce, co robicie? Chodź, jest debata.
Firmy inwestują albo zamrażają plany, a konsumenci biorą kredyty albo odkładają swoje zakupy na później. Kiedy Fed podnosi stopy, pieniądz staje się droższy, kredyty hipoteczne idą w górę, pożyczki firmowe drożeją, każdy nowy projekt inwestycyjny musi przejść znacznie ostrzejszy test opłacalności. W gospodarce zaczyna się wtedy chłodzenie. Firmy ograniczają ekspansję, konsumenci ostrożniej wydają, inflacja powoli wygasa. Z kolei kiedy Fed obniża stopy, no to efekt jest jak mocny zastrzyk energii, jak ten solidny kop w dupę.
Weź, bo ci tak kopnę w dupę, że.
Tanie kredyty zwiększają skłonność do inwestycji, konsumpcja rośnie, kapitał zaczyna krążyć szybciej. Wtedy gospodarka nabiera tempa, ale jeśli stopy pójdą za nisko, no to do gospodarki znów może zajrzeć podwyższona inflacja. To dość proste schematy. Trudniejsze jest dopasowanie odpowiednich poziomów, żeby te schematy się nie rozleciały. Rynki finansowe w każdym razie reagują na to zawsze natychmiast, no bo stopa procentowa to jest punkt odniesienia dla wszystkich wycen. Gdy koszt kapitału, czyli pośrednio właśnie stopa procentowa rośnie, wyceny spadają. Dlatego nawet pojedyncza sugestia Fedu potrafi poruszyć Wall Street tak, jakby ktoś raptem odpalił alarm przeciwlotniczy. I właśnie dlatego osoba stojąca na czele Fedu ma tak ogromną moc. Przesuwa dźwignię, która steruje całym systemem gospodarczym, a kiedy w 2026 pojawi się ktoś nowy, będzie musiał natychmiast wejść w rolę człowieka odpowiedzialnego za ten cały gospodarczy tlen. Tymczasem Jerome Powell nie odchodzi kiedyś tam. Jego kadencja na stanowisku przewodniczącego kończy się w maju 2026 roku. To jest bardzo konkretny termin, który rynki mają wbity w kalendarz grubym markerem. Normalnie zmiana szefa Fedu wygląda jak bardzo eleganckie przekazanie pałeczki w sztafecie. Jedna osoba kończy kadencję, druga wchodzi w istniejący system, kontynuuje ogólny kierunek, delikatnie korygując styl komunikacji i pewne akcenty. Tym razem jednak w tle mamy coś więcej. Mamy mocno upolitycznioną debatę o stopach procentowych, proces nominacyjny kontrolowany przez Trumpa oraz bardzo wyraziste oczekiwania prezydenta co do tego, żeby były niższe stopy procentowe szybciej. Do tego dochodzi jeszcze jeden niuans. Powell nie musi całkowicie opuszczać Fedu po zakończeniu swojej kadencji jako przewodniczący. Może zostać dalej zwykłym członkiem zarządu i dalej głosować nad stopami procentowymi. To oznacza, że nowy szef potencjalnie będzie miał w komitecie przy stole człowieka, którego Trump wielokrotnie publicznie krytykował, a który jednocześnie jest szanowany niezwykle w samym Fedzie. Natomiast nowy szef od początku będzie naznaczony już jako polityczny poplecznik Trumpa. W efekcie pozostali członkowie komitetu mogą mieć niezły dylemat, Po czyjej stronie opowiadać się w dyskusji. Z perspektywy inwestorów to już jest przepis na ciekawą, ale nerwową dynamikę w środku samego Fedu. Dlatego ta zmiana nie będzie postrzegana tylko jako podmiana nazwiska w stopce pod komunikatem. To raczej test trzech rzeczy naraz. Po pierwsze, czy Fed pozostanie realnie niezależny? Bo teraz na pewno takim jest. Po drugie, jak mocno polityka będzie próbować sterować polityką monetarną. A po trzecie, czy nowy przewodniczący będzie w stanie utrzymać spójność komitetu w sytuacji, gdy część członków może opowiadać się po innej stronie. W praktyce oznacza to, że rynki już teraz nie wyceniają tylko ścieżki inflacji i PKB. Zaczynają też wyceniać charakter, kręgosłup i styl zarządzania człowieka, który w 2026 roku przejmie stery po Powellu. I tu na scenę wchodzi faworyt całego wyścigu, Kevin Hassett. Kevin Hassett nie jest anonimowym akademikiem, który nagle wypłynął dzięki politycznym koneksjom. To na pewno trzeba podkreślić. To ekonomista z bardzo długim stażem, były szef Rady Doradców Ekonomicznych w pierwszej administracji Trumpa i człowiek, który przez lata budował sobie pozycję nie tyle w gabinetach, co często w telewizji. Jest tam często głośno i zawsze z przekazem, który idealnie wpasowuje się w to, co akurat Trump chce usłyszeć. To o tyle ważne, że Trump działa bardzo prosto. Lubi ludzi lojalnych, lubi twarze, które znają jego narrację i potrafią ją sprzedać szerokiej publiczności. A to Kevin Hassett robi od dawna i regularnie popiera jego politykę. W tym cła, postulaty niższych stóp procentowych i tak dalej. Dla prezydenta to jest sygnał bardzo wygodny, kiedy widać kogoś w telewizji co tydzień i słychać dokładnie te same akcenty, które on sam, Trump, powtarza, no to taka osoba błyskawicznie trafia na krótką listę faworytów w schedzie po Powellu. Jest też kwestia bliskości operacyjnej, bo obecnie biuro Hassetta znajduje się w West Wing, więc ma do Trumpa dostęp nie tylko podczas oficjalnych spotkań. To taka codzienna polityczna grawitacja, codzienne mijanie się w korytarzu. Stąd wszystkie sygnały podczas wystąpień i słynne zdanie Trumpa, że lista została zawężona do jednej osoby. No, to wskazuje właśnie na Kevina Hassetta. Zresztą wystarczy zobaczyć, jak wystrzeliły zakłady na Hassetta po ostatniej konferencji Donalda Trumpa w tej sprawie. Z ekonomicznego punktu widzenia Hassett reprezentuje podejście bardzo prowzrostowe. Wierzy, że odpowiednia polityka po stronie podaży potrafi wygenerować solidny wzrost gospodarczy przy niższej inflacji. To coś, co łączy go z Trumpem, który od lat powtarza, że stopy procentowe są za wysokie i hamują potencjał gospodarki. Hassett jest więc dziś nie tylko faworytem bukmacherów, ale też symbolem potencjalnej mocnej zmiany w stylu działania Fedu. Nie wiadomo jeszcze, czy ostatecznie dostanie tą nominację, no ale Raczej wiadomo, rynki muszą poważnie traktować taką możliwość, a to z kolei będzie oznaczało zupełnie nowy układ sił w 2026 roku. Nowy szef nie zaczyna kadencji z czystą kartką. Wchodzi w świat, w którym inflacja w Stanach kręci się bliżej 3% niż celu inflacyjnego wyznaczonego na 2%. I chociaż tutaj tak naprawdę sytuacja wygląda coraz lepiej i w miarę stabilnie, bo oczekiwania inflacyjne na rok i 2 lata do przodu coraz mocniej się obniżają z okolic 3% w okolice 2,5%, no to jednak rynek pracy jest wyraźnie słabszy niż w swoich najlepszych czasach. Daleko mu do jakiejkolwiek recesji czy kryzysu, no ale jest słabszy niż w najlepszych latach. Jednocześnie tylko tu dodam gwiazdkę, pojawia się bardzo wiele sygnałów, że ten sam rynek pracy zaczyna radzić sobie coraz lepiej i to bez drastycznych i dynamicznych cięć stóp procentowych, czego przykładem jest chociażby liczba pracowników tymczasowych, których w Stanach zatrudnia się coraz więcej, a to najpierw zatrudnia się ich, a potem zatrudnia się tych normalnych pracowników. W efekcie rynki finansowe żyją trochę nadzieją na normalizację stóp procentowych, czyli obniżenie ich do mniej restrykcyjnych poziomów. No co jest trochę spójne z tym, co będzie raczej forsował Hassett. Obecny poziom stóp procentowych w Stanach jest cały czas najwyższy od 2008 roku i to już pomimo serii obniżek zapoczątkowanej w połowie 2024 przez Powella. W efekcie taki logiczny scenariusz, który dziś rysuje się przed nami, jest dość prosty. Fed zrobi jeszcze jedną, maksymalnie dwie obniżki stóp przed końcem obecnej kadencji Powella, a w 2026 roku nowy szef obejmie urząd w środowisku, w którym dane z gospodarki nie krzyczą tnijcie stopy agresywnie i nie krzyczą podnoście stopy z powrotem. To raczej będzie klimat na ewentualne bardzo powolne i bardzo niewielkie cięcia w ciągu dalszej części przyszłego roku. No ile oczywiście inflacja będzie schodzić w stronę celu, a bezrobocie nie wymknie się spod kontroli. No ale pytanie brzmi, czy Hassett nie będzie chciał jednak zrobić prezentu Trumpowi? Realnie gospodarka USA radzi sobie dobrze, więc kolejne obniżki nie powinny być kołem ratunkowym, a jedynie dostosowaniem, żeby nie były zbyt wysoko bez powodu. No i tu pojawia się właśnie to napięcie, bo Trump jasno komunikuje, że chciałby kogoś, kto lubi niskie stopy procentowe. Faworyci, w tym Hassett, są generalnie po stronie łagodniejszej polityki, ale problem w tym, że Fed nie może udawać, że inflacja nie istnieje tylko dlatego, że Biały Dom chciałby tańszych kredytów. Jeśli gospodarka utrzyma tempo, a inflacja przyklei się na stałe do 3%, no to nowy szef Fedu, jeśli nie będzie chciał być klasyfikowany jako polityczny poplecznik, to będzie miał ciężki orzech do zgryzienia. W praktyce taki nowy przewodniczący ma kilka realnych możliwości na 2026. Może próbować przepchnąć trochę łagodniejszą interpretację danych, na przykład uznać, że inflacja 2 z hakiem jest wystarczająco blisko celu i że niższe stopy są uzasadnione w imię wsparcia rynku pracy i inwestycji. Może też na przykład zmienić ton komunikacji, bez spektakularnych ruchów w stopach, ale z mocniejszym akcentem na to, że Fed jest gotów ciąć, jeśli tylko pojawi się jakakolwiek słabość w gospodarce. Same słowa potrafią sporo zrobić z rynkowymi oczekiwaniami, o czym zresztą też już mówiłem. Dlatego scenariusz bazowy na 2026 wygląda tak. Polityka monetarna stanie się łagodniejsza.
Na pewno. Cięcia stóp procentowych będą. Być może pojawiać się nawet szybciej niż za czasów Jerome Powella, ale to dalej będzie ostrożne luzowanie i dostosowywanie się, a nie dynamiczny zwrot, żeby bezkarnie zafundować rynkowi tani pieniądz w stylu wszystko w dół i to teraz. Przynajmniej ja tak uważam, że Kevin Hassett jednak nie pojedzie na YOLO wszystko, tylko będzie luzował, ale będzie luzował w sposób stonowany. Być może też dlatego Jerome Powell nie obetnie tak szybko stóp i tak bardzo do końca swojej kadencji, jak już teraz zakłada rynek, tylko trochę zwolni, żeby dać Hassettowi przestrzeń do działania. I to nie jest zły scenariusz dla rynku akcji. Taki scenariusz będzie dla tego rynku akcji wprost idealny. Zaraz wam powiem dlaczego, ale jeśli też wierzycie w taki scenariusz, to pierwsze, co powinniście zrobić, to już teraz planować swoją ekspozycję na rynku, o ile jeszcze takiej nie macie. A najlepsza ekspozycja to akcje za darmo. I do końca grudnia 2025 Freedom24 trwa promocja, w której możecie otrzymać właśnie do 20 darmowych akcji o wartości kilkaset dolarów każda. No czy można mieć lepszą początkową ekspozycję na rynek akcji niż akcje za darmo? Nie sądzę. A wystarczy do tego założyć konto, wpłacić depozyt, podać specjalny kod promocyjny i już. Akcje są gotowe, możecie je sobie zatrzymać, sprzedać i wypłacić kasę, albo sprzedać i kupić sobie jakieś inne akcje. Jakie? Jakie chcecie, bo we Freedom24 jest dostęp do ponad miliona instrumentów finansowych z całego świata. A do tego zawsze możecie zainspirować się moim publicznym portfelem agresywnym Freedom24, który dla Was prowadzę. Link do wszystkiego jest w opisie materiału. W każdym razie, dlaczego scenariusz powolnego obniżania stóp, a nie takie huzia na juzia jest lepszy? Po pierwsze, szybsze cięcia stóp to szybsza i mocniejsza stymulacja gospodarki i to w sytuacji, kiedy rynek pracy uklepuje dołek i zaczyna podnosić się sam z siebie. Po drugie, brak dynamicznego i szalonego obniżania stóp do zera nie dostarcza rynkom obaw do paniki. Ogólnie rynki rosną lepiej przy powolnym cięciu stóp procentowych niż przy dynamicznym ich ścinaniu. Jedno jest elementem paniki i strachu, drugie jest elementem typowego dostosowania się. Brak ultra szybkiego luzowania polityki monetarnej i utrzymanie stosunkowo podobnego tempa cięć studzi też obawy rynków o niezależność rezerwy federalnej, a raczej o jej utratę. Może nie wymazuje tego całkowicie, ale uspokaja je i chowa te strachy gdzieś do szuflady. No i tu warto powiedzieć o tym trochę więcej, bo o to toczy się prawdziwa gra, o zaufanie. Jeśli scenariusz bazowy się nie sprawdzi, nowy przewodniczący spróbuje iść krok za daleko, niż pozwolą na to obiektywne dane, to rynki szybko uznają, że stopy są już nie tyle narzędziem polityki monetarnej, co narzędziem polityki Trumpa, a wtedy konsekwencje wychodzą daleko poza same decyzje o stopach. Gdyby chodziło wyłącznie o to, czy nowy szef Fedu zetnie stopy o ćwierć punktu więcej albo mniej, to rynki przyjęłyby tę zmianę ze spokojem. Prawdziwy strach rynków dotyczy czegoś znacznie większego. Chodzi o to, czy Rezerwa Federalna pozostanie instytucją niezależną, czy stanie się narzędziem politycznej presji.
A tego inwestorzy będą się bali jak ognia. Fed zbudował swoją potęgę na fundamencie zaufania. Rynki muszą wierzyć, że decyzje o stopach wynikają z analizy danych, a nie z tego, kto akurat siedzi w gabinecie owalnym i ile procent poparcia akurat pokazują mu sondaże. Jeśli ten fundament zacznie się kruszyć, to nawet najlepsze modele makroekonomiczne przestaną mieć znaczenie, bo inwestorzy zaczną działać nie na podstawie danych, tylko na podstawie intuicji i lęku. W kontekście Trumpa obawy są bardzo konkretne, bo to on wielokrotnie mówił wprost, że stopy powinny być niższe, że Fed hamuje gospodarkę. Teraz będzie mieć tam swoich ludzi, realną kontrolę nad procesem nominacyjnym i ma jasne oczekiwania. Jeśli nowy przewodniczący będzie zbyt blisko Białego Domu, to rynki odczytają to jako sygnał, że polityka monetarna przestaje być technicznym procesem, a zaczyna przypominać zamówienie z politycznej kuchni. I to może odbić się na dwóch frontach naraz. Po pierwsze na dolarze, bo jeśli globalni inwestorzy uznają, że Fed jest mniej przewidywalny i bardziej podatny na presję polityczną, to część kapitału zacznie szukać innych walut. Tu nie chodzi o jakąś katastrofę, ale o systematyczne osłabianie atrakcyjności dolara. To akurat Trumpowi byłoby na rękę, bo tańszy dolar wspiera reindustrializację i eksport Stanów Zjednoczonych, ale jest też drugi element. Obligacje USA. Wiarygodność Fedu jest jednym z powodów, dla których amerykański dług jest uznawany za jeden z najpewniejszych instrumentów na świecie. Jeśli pojawi się wątpliwość, że stopy są ustawiane pod politykę, to inwestorzy zażądają po prostu wyższej premii za ryzyko. I to oznacza wyższe rentowności długoterminowych obligacji, tych dziesięcioletnich i dalej. A więc wyższy koszt kapitału, czyli paradoksalnie przeciwny efekt do obniżek stóp procentowych. No to właśnie rentowności obligacji mają bardziej bezpośredni wpływ na koszt kapitału i kredyty, a więc też na inwestycje i konsumpcję. Stopy procentowe tylko pośrednio wpływają na rentowności obligacji i niektóre krótkoterminowe kredyty. Czyli obniżki stóp za szybkie mogą nie przynieść oczekiwanych efektów, bo nawet jeśli one same wywołają presję na rentowności krótkoterminowe, to na pewno, to co z tego, skoro premia za brak zaufania, znaczy za upadek tego zaufania, będzie na długim końcu krzywej oddziaływać w drugą stronę. No, a Trumpowi powinno zależeć na tym, żeby rynki nie podważały niezależności Rezerwy Federalnej. I to właśnie dlatego wybór nowego szefa Fedu nie jest dla rynków tylko zmianą nazwiska, tylko jest pewnym testem instytucji. I dlatego potencjalny wybór Hassetta rynki analizują nie tylko przez pryzmat jego poglądów na gospodarkę, ale przez to, czy w razie potrzeby będzie potrafił powiedzieć nie dla prezydenta. I to potencjalnie może być jeden z czarnych łabędzi 2026 roku. Czegoś, co nam wywoła dynamiczny flash crash, czyli sytuacji, w której Fed obetnie stopy za mocno i paradoksalnie wywoła tym spekulacje na temat swojej niezależności i wybije w górę rentowności dziesięcioletnich obligacji. A to już doprowadzi spokojnie do korekty rynkowej. To tylko przykład tego, co może się wydarzyć. Jednak, jak już mówiłem, obecna sytuacja makro nie generuje potencjału do wielkich konfliktów. Sama w sobie sytuacja. Powell już rozpoczął cykl luzowania monetarnego, oczekiwania inflacyjne powoli osuwają się w dół. W efekcie nowy przewodniczący Może lekko podkręcić tempo luzowania monetarnego, a jednocześnie udawać, że idzie drogą obraną przez swojego poprzednika. Tylko leciutko ją zmodyfikował. Jeśli tak będzie, no to ryzyko podważania niezależności Fedu nie powinno mocno wychodzić na pierwszy plan, ale jednocześnie da to przestrzeń do mocniejszego stymulowania gospodarki i do mocniejszego stymulowania rynku akcji. Największe ryzyko całej tej sytuacji to też fakt, że Jeremy Powell ma pełne prawo pozostać w rezerwie federalnej i głosować w komitecie po wygaśnięciu jego kadencji jako przewodniczącego w maju 2026. To wynika ze specyficznej konstrukcji nominacji w Fedzie. Powell pełni funkcje dwie jednocześnie. Przewodniczącego, to jest kadencja czteroletnia, i członka Rady Gubernatorów, tu jest kadencja 14-letnia. Jego obecna kadencja jako zwykłego członka Rady, czyli tego po prostu głosującego, wygasa dopiero 31 stycznia 2028 roku. A to oznacza, że Powell może automatycznie wrócić po prostu do roli szeregowego gubernatora, który sobie głosuje podczas posiedzeń komitetu, co teoretycznie pozwoli mu wpływać na stopy procentowe jeszcze przez prawie 2 lata po utracie fotela przewodniczącego. No i mimo że prawo na to pozwala, to pozostanie Powella w strukturach Fedu byłoby też wydarzeniem bez precedensu w nowoczesnej historii amerykańskiej bankowości centralnej, bo niepisana tradycja instytucjonalna nakazuje, żeby ustępujący przewodniczący zrzekł się również mandatu gubernatora i całkowicie opuścił Fed, nawet jeśli jego kadencja członkowska jeszcze trwa. Tak robili Janet Yellen, Ben Bernanke czy Alan Greenspan. Celem tego zwyczaju jest po prostu zapewnienie nowemu przewodniczącemu czystego pola do działania i uniknięcie sytuacji, w której autorytet poprzednika podważa pozycję następcy. No tylko że biorąc pod uwagę obecną polaryzację polityczną w USA i fakt, że Powell wielokrotnie podkreślał niezależność Fedu i swoją misję dokończenia pracy w walce z inflacją, to analitycy nie wykluczają całkowicie takiego scenariusza, w którym postanawia on zostać, żeby bronić instytucji przed potencjalnym upolitycznieniem nowego nominata. No, gdyby Powell zdecydował się zostać, to stworzyłoby to ogromne ryzyko wizerunkowe i operacyjne dla nowego przewodniczącego. To często określane było mianem problemu dwóch ośrodków władzy, no bo Jeremy Powell posiada naprawdę kolosalny autorytet na rynkach finansowych. Jeśli nowy szef Fedu mianowany przez Trumpa próbowałby narzucić nową narrację, to rynki mogłyby ignorować jego komunikaty i zamiast tego wsłuchiwać się w opinię Powella. A inwestorzy mogliby traktować Powella jako głos rozsądku albo strażnika wiarygodności Fedu, co w praktyce sparaliżowałoby skuteczność komunikacyjną nowego lidera. Ja osobiście nie sądzę, żeby Powell pozostał w Fedzie po maju 2026, no ale na wykluczenie tego jest zdecydowanie za wcześnie. Zmiana na stanowisku szefa Fed zawsze jest ważna, ale tym razem mamy do czynienia z czymś znacznie większym niż typowa rotacja. Z naprawdę gigantycznym prawdopodobieństwem nowym przewodniczącym zostanie Kevin Hassett, osoba o bardzo zbliżonych poglądach monetarnych do Trumpa, więc dostaniemy prawdopodobnie człowieka o gołębich poglądach, który będzie sprzyjał wycenom na rynku akcji, ale nie może przesadzić. Bo jeśli przesadzi i autorytet Fedu zostanie podważony tą przesadą, no to wtedy wszystko, co zrobi, zacznie działać jednak przeciwko rynkom akcji. Bo rynki potrafią żyć z wysokimi stopami, potrafią żyć z niskimi, ale nie potrafią żyć w chaosie. Dlatego to, jak rozwinie się cała sytuacja, jest kluczowe dla inwestorów i dla całego rynku kapitałowego. A jeśli, moi drodzy, chcecie być jeszcze bardziej na bieżąco z tym, jak będzie rozwijać się ta sytuacja, jak my ją postrzegamy, to zachęcam też do sprawdzenia wersji premium portalu DNA, z której regularnie korzysta już ponad 4000 innych osób, którzy dostają codziennie różne analizy, przemyślenia o rynkach, gospodarce, o spółkach ode mnie i całego naszego zespołu DNA, a także mają możliwość obserwowania, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach łącznej wartości prawie 6 milionów złotych. To duże pieniądze, które dają duże emocje, ale przede wszystkim dają masę nauki i tą naukę mogę Wam obiecać. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium DNA rynków.pl. Link jest oczywiście w opisie tego materiału, a w tym to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.